Cześć, witam Cię serdecznie, nazywam się Krzysztof Król i w dzisiejszym filmie chcę przedstawić Ci kolejnych 10 nawyków ludzi sukcesu. Jeśli interesuje Cię ten temat, zaczynajmy! No, dzisiejszy film, moi drodzy, będzie krótszy, mam nadzieję, bo jak się rozgadam, to znowu może mi zejść, bo ostatnio coś narzekaliście, że za długie filmy kręcę, no to dla odmiany dzisiaj będzie trochę większy speed i troszeczkę postaram się wszystko skrócić. Więc dzisiaj chcę przekazać kolejnych 10 nawyków ludzi sukcesu. W poprzednim filmie, bodajże tydzień temu było już pierwszych 10, tu będzie kolejnych, tak jak mówiłem, teraz cała seria filmów będzie dla Was o nawykach, także jeśli ktoś z Was jeszcze nie subskrybuje kanału, to co to ma być? Od razu subskrybuj, zaznacz dzwoneczek, powiadomienia, no bo to sprawi, że nie będą Ci takie filmy cenne uciekać gdzieś po drodze. Jedziemy po kolei. Punkt pierwszy to jest ustalanie celów. Podstawowa umiejętność, która mi się wydaje już jest, nie wiem, tak podstawowa dla mnie w ogóle jak czytanie czy pisanie. Ale ja zdaję sobie sprawę, że dalej 99,9% społeczeństwa w Polsce nie wie w ogóle, co to są cele. Dla nich cel, kurczę, nie wiem, jak tam wrzutki grałem kiedyś, to miałem cel. Natomiast nie widzieli celu. Bardzo podstawowa w ogóle rzecz. Bo jeśli ty masz do czegoś dojść, jeśli masz cokolwiek osiągnąć, a przecież mówimy tutaj o sukcesie i to niezależnie od tego, czy to będzie sukces finansowy, sukces w sporcie, sukces w budowaniu rodziny, sukces w twojej karierze, czy w jakiejś pasji, którą się zajmujesz, to zawsze po prostu cele są tutaj podstawą, żeby mieć konkretny, jasny, bardzo dobrze sprecyzowany swój cel. To jest podstawa, to jest tak jakby zaprogramowanie naszego umysłu, w którą stronę on ma zmierzać, gdzie ma przekierować swoją całą energię, uwagę, potencjał, w którym kierunku, czego my od niego oczekujemy. Punkt pierwszy, cele. Punkt drugi, to jest planowanie. Czyli jak już ustalisz sobie cel, nie? Powiedzmy, ty jesteś dzisiaj tutaj, tu chcesz się znaleźć, to teraz trzeba wypełnić tą ścieżkę pomiędzy. Wypełnić tą ścieżkę pomiędzy i tu właśnie przychodzi planowanie, które jest podstawową też umiejętnością. Ja już opowiadałem Wam też parę tygodni temu na filmie właśnie o tej umiejętności przejścia od ogółu do szczegółu i od szczegółu do ogółu tak samo, nie? I to jest bardzo ważna rzecz. Bardzo ważna rzecz, ponieważ popatrz się, jeśli ty masz ambitne cele zwłaszcza, a myślę, że jeśli chcesz osiągnąć sukces tutaj, oglądasz moje filmy, to masz ambitne cele w życiu. To cel na przykład dojścia do miliona, 5, 10 milionów finansowo, to jest cel dla kogoś, kto dzisiaj na przykład zarabia parę tysięcy, czy dopiero startuje swoim biznesem, bardzo duży cel. Nawet dla kogoś, kto już zarabia niezłe pieniądze, to jest i tak bardzo duży cel. I teraz trzeba umieć tą całą ścieżkę podzielić na kawałki. Na tym polega planowanie. Podzielić na kawałki. Co więcej, starać się przewidzieć po drodze, jakie rzeczy mogą Ci pomóc, żeby tą ścieżkę przyspieszyć. Czyli jakie Twoje działania gdzieś po drodze, na przykład na przestrzeni roku, 5 lat, 10 lat, sprawią, że ten cel z większym prawdopodobieństwem uda Ci się osiągnąć. Bo człowiek na przykład, popatrz, Podam Ci tutaj przykład. Masz na przykład cel taki, żeby zarobić 10 milionów w 10 lat. Twój cel dodatkowo jest taki, że chcesz to zrobić poprzez prowadzenie swojego własnego biznesu. To czy mądrym byłoby po drodze, żeby na przykład przerobić, stworzyliśmy dla Was cały kurs, na przykład roczny, Akademia Biznesu, nie? I czy mądrze by było, żeby poznać tam przez sto kilkadziesiąt godzin wykładów całą moją wiedzę dwudziestoletnią, plus moich znajomych milionerów, przyjaciół milionerów, całą tą wiedzę zebraną w jednym miejscu, żeby to poznać, czy to przyspieszy dojście na przykład twoje do 10 milionów, czy nie? No jak myślisz? Oczywiście, że tak, nie? Czy na przykład zdobycie umiejętności marketingu, czy sprzedaży po drodze zwiększy twoje umiejętności, czy nie? Więc możesz sobie takie rzeczy dołożyć. Czy umiejętność tego na przykład, że umiesz dobrze zarządzać ludźmi, przyspieszy rozwój twojej firmy, czy nie? Oczywiście, że tak, nie? Więc możesz dołożyć te rzeczy, których musisz się nauczyć. Może coś zrobić po drodze, nie? Chcesz 10 milionów? Okej, to trzeba się nauczyć inwestowania. No to możesz sobie zaplanować. To tak, w ciągu 10 lat tutaj kupię pierwsze mieszkanie pod wynajem, tu drugie, tu na przykład trzecie, tutaj się nauczę na giełdzie, tu zacznę w giełdę inwestować, czy w coś innego, nie? I wtedy ten plan cały zaczyna coraz bardziej być obszerny, coraz bardziej szczegółowy. Coraz więcej tam jest rzeczy, które możesz weryfikować, sprawdzać, masz po drodze jakieś właśnie punkty kontrolne. Zresztą nauczę Was tego, moi drodzy, za darmo. Jak budować cele, jak zbudować do nich plan, jak ten plan realizować. Bo w najbliższą niedzielę poprowadzę właśnie webinar. O godzinie 10 będzie webinar na temat tego, jak zaplanować całe swoje życie w ogóle. Całe swoje życie. Czyli ułożyć właśnie te cele, później do nich konkretny plan, jak w ogóle odkryć te cele w sobie, później jak ten plan właśnie ułożyć odpowiednio, jak ten plan powinien wyglądać i na końcu jak ten plan zrealizować. Więc bardzo ważny webinar, 2,5 godziny po prostu takiej niesamowitej wiedzy, że no sam będziesz pod wrażeniem. Więc koniecznie zapisz się na to szkolenie, bo jest ono całkowicie za darmo. Transmisja się odbędzie tutaj na YouTubie, na kanale czy na Facebooku, tak samo na naszym fanpage'u, więc będą dwie równolegle. Ale koniecznie teraz się zapisz. W przypiętym komentarzu czy w opisie filmu znajdziesz linka. To szkolenie jest całkowicie darmowe, wystarczy się zarejestrować, wziąć udział, skorzystać, zastosować w życiu i będziesz mieć sukces. Więc to jest szkolenie o godzinie 10. Natomiast poprowadzę dla Was też w niedzielę jeszcze jedno szkolenie o godzinie 14. Będzie to szkolenie dotyczące już stricte umiejętności marketingu internetowego. Czyli właśnie dla wszystkich, którzy z Was chcą kiedykolwiek prowadzić biznes, albo macie już swój biznes, albo aspirujecie, żeby go mieć, albo chcecie zarabiać pieniądze w jakikolwiek sposób przez internet, no to marketing internetowy to jest podstawa, więc będziemy o tym mówić właśnie w niedzielę o godzinie 14, więc dwa darmowe szkolenia, zapisz się od razu, my lecimy dalej. Punkt trzeci, umiejętność kończenia zadań. Tak, to jest nawyk, to jest nawyk kończenia zadań. Te rzeczy, o których my dzisiaj mówimy, są nawyki. Ja mam, słuchaj, jak ja jakiś cel sobie stawiam, chciałem Ironmana zrobić, ja miałem konkretny nawyk, jak to zrobić. Był cel, sprecyzowałem sobie cel, ułożyłem do tego plan, następnie zacząłem wyrabiać odpowiednie nawyki, nie? I ważnym nawykiem jest kończenie zadań. Ja wiem, że wiele osób ma z tym problem. Mają z tym problem właśnie, żeby umieć kończyć zadania. Że jak coś zaczną czytać książkę, to skończą tą książkę. Że jak się zabiorą za jakieś zadanie, to umieją to skończyć. I to jest bardzo ważna sprawa, bardzo ważna sprawa, żeby dopinać do końca pewne projekty, pewne zadania, które sobie stawiasz przed sobą.
Bo bez tego naprawdę ciężko jakikolwiek sukces osiągnąć. Punkt czwarty. Poranne wstawanie. No kurczę! <clears throat> Biorąc pod uwagę, że jesteście dorosłymi ludźmi tutaj, a w większości tutaj widzowie naszego kanału są dorośli ludzie, to naprawdę ja uważam, że każdy, kto już skończył 15 rok życia, to w ogóle nie powinno być dyskusji na temat tego, czy ty na przykład umiesz wstać rano. Tak samo jak nie spodziewasz się po dorosłym człowieku, no chyba że to jest jakiś tam menel czy ktoś, nie? Ale po człowieku dorosłym jakimś tam na poziomie, no nie spodziewasz się, że on ma problem z tym, żeby sobie rano umyć zęby, żeby, nie wiem, wykąpać się odpowiednio, żeby nie śmierdzieć. No nie w ogóle nie myślisz o tym, nie rozmawiamy nawet o tym, nie? To czemu rozmawiamy do jasnej cholery o porannym wstawaniu? No bo ja wiem, że macie z tym ogromny problem. Nagrałem dla was tutaj na kanale mnóstwo filmów na ten temat. Poszukaj, wpisz sobie, w ogóle jak szukasz jakiegoś tematu, wpisz sobie wyzwanie 90 dni i na przykład poranne wstawanie. Albo Krzysztof Król, poranne wstawanie. Krzysztof Król, jak wyspać się w nocy. Krzysztof Król, jak wstać rano. Krzysztof Król, jak nauczyć się angielskiego. Krzysztof Król, jak zarobić dużo pieniędzy. Krzysztof Król, jak odnaleźć się w marketingu i tak dalej. Krzysztof Król, jak poradzić sobie z rozstaniem. Krzysztof Król i wpisujesz moje imię i nazwisko i jakikolwiek temat na YouTubie i naprawdę <laughs> gwarantuję ci, że są duże szanse, że znajdziesz odpowiedź. I jakiś film już nagrałem, bo nagrałem dla was tutaj, moi drodzy, ponad 800 filmów. Wiesz, to jest 800 filmów? To już prawie jest moda na sukces. <laughs> Moda na sukces. Tylko raczej no nie w postaci jakichś tam <laughs> pierdół, tylko no, to już jest tyle filmów po prostu, które ja dla was tutaj nagrałem, że już poruszyłem tyle tematów, że jak masz z czymś problem, chcesz się czegoś nauczyć, prawdopodobnie znajdziesz tutaj odpowiedź. Także jeśli masz problem z porannym wstawaniem, z tym, żeby się wyspać w nocy dobrze, wstawać rano, zacząć swój dzień porządnie, to znajdź sobie te filmy. Wpisz Krzysztof Król, wstawanie rano, naprawdę kilka filmów na ten temat przynajmniej tu na kanale już jest. Punkt piąty. Sport i odpoczynek. Bardzo ważna rzecz, związana z twoją kondycją. Wy bardzo często mnie pytacie, skąd ja mam tyle energii? Skąd ja mam tyle energii? Jeszcze to, co jest na filmach, to wy wiecie, że to jest tyle. Na webinarach jest tyle, a jeszcze na żywo, jak robię szkołę wygranych, to już w ogóle jest bomba atomowa. I skąd ja mam tyle energii, żeby tyle różnych rzeczy realizować w swoim życiu? Bo ja cały czas dbam o tą energię, ja ją w sobie pielęgnuję. Codziennie mam nawyk tego, że uprawiam jakiś sport, jakikolwiek. Siłownia, pływanie, rower, spacer z psem, bieżnia, orbitrek, cokolwiek. Mam cały zestaw w domu do wyboru, do koloru, więc codziennie staram się, żeby przynajmniej godzinkę sportu mieć w swoim życiu. Jakiegokolwiek ruchu, czegokolwiek, właśnie po to, żeby tą energię podtrzymywać. Bo sport sprawia, że każdy twój układ, praktycznie każdy twój układ, układ nerwowy, układ krwionośny, układ oddechowy, układ limfatyczny odpowiedzialny za odporność. Te wszystkie układy podczas sportu po prostu, jeśli dobrze ćwiczysz, mądrze trenujesz i zapewnisz sobie, to nie musi być godzina dziennie. 20 minut dziennie zupełności wystarczy, średnio. Niech to będą na przykład 2 godziny w tygodniu, w sumie, nie? 3 godziny w tygodniu. To już naprawdę jest niebo a ziemia, jeśli chodzi o twoje zdrowie, energię do życia, właśnie ogólne samopoczucie. Ale tak samo jest ważny też odpoczynek.
Żeby umieć odpoczywać. Bardzo wiele osób nie umie tego robić. Dla nich jedynym sposobem resetu to jest to, że pójdą w piątek na imprezę się gdzieś nachlać. No teraz kluby zamknięte, wiadomo. No ale wcześniej taki mieli nawyk, żeby się po prostu nachlać, gdzieś tam tyle wyresetować i to był odpoczynek, później sobota na kacu, niedziela na kacu jeszcze i w poniedziałek do pracy znowu, nie? I wiele osób ma taki tryb życia. Trzeba nauczyć się właśnie odpoczywać, regenerować swój organizm. Ja dlatego mówię, że prawie codziennie ćwiczę, bo co jakiś czas robię sobie dzień przerwy. Co jakiś czas robię słabsze treningi, czasem na siłowni cisnę 120 na klatę, 130 na klatę, 140 na klatę. A dzisiaj na przykład jak robiłem rano trening na tym, 90. I 15 razy. I kurde 10 serii, nie? Na przykład na ilość. Żeby inny bodziec dostarczyć do mięśni, ale też żeby sobie ścięgna odpoczęły i tak dalej, mniejszym dużo ciężarem niż jest mój maks, nie? Po prostu żeby sobie zrobić i tak będę przez na przykład 2 tygodnie teraz robić lżejsze treningi, dużo mniejszymi na przykład ciężarami, niech się trochę poregeneruje wszystko, nie? Niech sobie odpocznie, a później znowu będę dociskać. Więc regeneracja jest niesłychanie ważna i regeneracja fizyczna twojego organizmu, nawet jak już ciężko trenujesz, ale tak samo regeneracja psychiczna, żeby umieć właśnie odpocząć, umieć się zrelaksować w zdrowy sposób, żeby faktycznie twój organizm się w tym czasie regenerował. I sen, zdrowy sen jest tutaj jedną z podstawowych rzeczy, ale tak samo też właśnie, żeby umieć wychillować, żeby nie żyć w stresie. Stres nas powoli zabija i naprawdę nie jest niczym dobrym. Sprawia, że nasze życie jest po prostu do kitu. Trzeba nauczyć się właśnie żyć spokojnie, z dużą energią, ok? Ale bez stresu, umieć odpoczywać, umieć wychillować. Punkt szósty to jest pozytywne nastawienie. To jest nawyk tak samo. Ja nagrałem tutaj dla Was też na kanale, poszukaj sobie, Krzysztof Król, Optymiści. Nagrałem film, w którym pokazuję Wam wyniki badań naukowych dotyczące optymistów i pesymistów, bo bardzo często pesymiści się bronią, że oni są realistami. Gówno prawda. Są pesymistami i to bardzo negatywnie wpływa nie tylko na ich podejście do życia, radość życia, ale też na to, co osiągają w życiu. Pesymiści obiektywnie mniej osiągają w życiu. Więc ogólnie pozytywne nastawienie do życia, optymistyczne nastawienie do życia jest czymś, co też można w sobie wytworzyć, co można praktykować. I to jest, uważam, absolutnie niezbędne do tego, żeby człowiek był szczęśliwy. Jeśli widzisz cały czas przyszłość w czarnych barwach, a na pewno sprowadza się to też, znaczy swój udział w tym mają media, które uwielbiają same negatywne rzeczy nam przekazywać, mają teorie spiskowe. Jak ktoś zacznie, jest dużo kanałów na YouTubie, nie? Na przykład, czy na Facebooku jakieś fanpage'y, które zajmują się teoriami spiskowymi. To jest rak dla twojego umysłu. Naprawdę. Jakieś wymyślone przez czasem jakichś schizofreników, psychicznie chorych ludzi, urojenia, czy jakieś inne. Oczywiście, no jedna na 100 tych teorii się zdarzy prawdziwa, nie? I później ludzie zaczynają, o, a co jak inne też są prawdziwe? No to co? No to trudno. <laughs> Skup się na swoim życiu, a nie na problemach całego świata. Na tym, kurczę, że tam kosmici i jakieś inne ludzie wymyślają pierdoły, no nie? Więc To nie jest do niczego potrzebne. To jest tylko po prostu taki rak dla twojego umysłu. Cały czas jeśli ty się tym karmisz, to psujesz sobie swoje życie. Więc naucz się tego pozytywnego, optymistycznego nastawienia do życia, bo życie jest piękne, świat jest piękny, żyjemy we wspaniałych czasach. Nawet mimo jakiejś pandemii, to i tak można być szczęśliwym. Można być szczęśliwym, bo albo się będziesz skupiać na jakichś rzeczach, których nie można teraz robić akurat, albo zaczniesz szukać rozwiązań, jak robić jeszcze milion innych rzeczy, które są do zrobienia. Także naucz się tego, wyrób w sobie ten nawyk, żeby umieć dostrzegać na świecie to, co jest piękne, to, co jest wspaniałe. Jakość twojego życia podniesie się diametralnie. Ale tak samo naucz się tego, żeby patrzeć właśnie w przyszłość z nadzieją, z optymizmem, z tym, że nawet w takiej trudnej sytuacji, jaka jest być może teraz, że nie można robić pewnych rzeczy, niektórzy nie mogą prowadzić pewnych biznesów, albo można się skupiać na tym, co jest na świecie nie tak, a jest to zawsze jakiś tam wycinek tylko tej rzeczywistości, albo dostrzec jeszcze miliony innych rzeczy, które można robić. Ludzie, którzy narzekają, że tam przytyli, bo przyszła pandemia i zamknęli im siłownię, no to będą siedzieć w domu i nic nie robić, pasywnie czekając na to, aż może się coś zmieni na lepsze. Inny człowiek w tym czasie zamówi sobie do domu hantle, drążek, jakieś inne rzeczy, zacznie trenować w domu, zacznie trenować na świeżym powietrzu gdzieś tam, nie? Robić jakieś inne tego typu rzeczy i znajdzie po prostu swój sposób. Jak ktoś chce, to zawsze znajdzie sposób. Kolejna rzecz, punkt 7, to jest witanie porażki z uśmiechem. Ja wam o tym też często mówię, to jest pewien też nawyk, podejście do życia, podejście ogólnie do porażki, że ty potrafisz postrzegać swoje niepowodzenia nie jako coś, co determinuje twoją wartość, czyli coś, co psuje twoje ego. Tylko potrafisz je postrzegać jako po prostu normalny element dojścia do jakiegokolwiek sukcesu. Normalnym elementem jest to, że w życiu nam się coś nie będzie udawać i trzeba umieć sobie z tym radzić, nie brać wtedy do siebie jakiejś tego typu porażki, tylko po prostu z uśmiechem na ustach, no, zaakceptować, nie wyszło mi, spróbuję następnym razem, może będzie lepiej. I dotyczy to wszystkiego, czy to związku, czy biznesu, czy kariery, czy wyrzucą cię z pracy, czy coś ci się nie uda, jakaś inwestycja. Trzeba umieć po prostu sobie z tym radzić. To jest nawet no, niesamowicie ważna cecha i niesamowicie ważny też nawyk. Punkt 8. Kolejny bardzo praktyczny nawyk to jest odkładanie jakiejś części swoich pieniędzy każdego miesiąca. Jeśli ty nie nauczysz się właśnie tego nawyku odkładania, oszczędzania, odkładania sobie 10 czy tam 20% na przykład swojego majątku, czy więcej, to wszystko zależy od tego, jakie ty masz możliwości finansowe. Jeśli tego się nie nauczysz, to absolutnie nigdy nie będziesz bogaty. Nigdy! Niezależnie od tego, jak wielkich pieniędzy byś nie zarabiał, wszystko da się wydać. I co więcej, w miarę jak będą rosnąć twoje zarobki, będą rosnąć będzie twój poziom życia i będą rosnąć twoje wymagania. I możesz wydać wszystkie pieniądze. Są ludzie, doskonale to pokazują, różni aktorzy, muzycy, sportowcy, którzy zarabiali przez pewien krótszy okres swojego życia ogromne pieniądze, a później bankrutowali. Właśnie dlatego, bo nie potrafili po prostu oszczędzać. Trzeba się nauczyć. Budowanie majątku polega na tym, że część pieniędzy oszczędzasz, mądrze później te pieniądze inwestujesz i ten majątek się tworzy, pomnaża i rośnie, nie? Kolejna rzecz, punkt 9, to jest robienie rzeczy, których się boisz. <laughs> No, Znowu, tłumaczę wam, moi drodzy, to już od dawna, ale warto powtórzyć to raz kolejny. Że odwaga nie polega na tym, że ty nie boisz się niczego. Człowiek, który nie boi się niczego, jest głupcem. Jest chory psychicznie, on ma coś nie tak ze swoją głową. Głowa nasza normalnie jest skonstruowana po to, żeby strach był naturalnym mechanizmem przetrwania, czyli rzeczy, które są dla nas nowe, które są dla nas być może niebezpieczne, których nie znamy, to się ich boimy. Normalna, naturalna rzecz. I człowiek odważny to nie jest ten, co się niczego nie boi. I nam się wydaje, że on jest taki odważny, bo on się niczego nie boi. Człowiek właśnie odważny to jest ten, który pomimo tego, że się boi, to działa. To potrafi podjąć działanie pomimo tego, że czuje strach. I to jest wtedy mądra odwaga. Mądra odwaga i taką trzeba w sobie pielęgnować, wyrobić sobie ten nawyk. I jak się boisz czegoś, normalną rzeczą jest, że wszystko, co jest nowe, jest dla nas jakieś nieznane i automatycznie nasz umysł postrzega to w ramach jakiegoś zagrożenia, czy w ramach jakiegoś właśnie niebezpieczeństwa. I trzeba umieć być ponad to, ocenić to ryzyko wtedy obiektywnie, nie robić też właśnie głupstw ze swoim życiem, tylko robić te rzeczy, które okej, tu jest ryzyko, ale też dużo większa jest szansa tego, że mi się uda, więc ja podejmuję to działanie, podejmuję ryzyko, wiem, że się boję, wiem, że tego nie umiem, nie robiłem tego nigdy wcześniej, ale może się nauczę i może mi się uda. Nie? I ostatni punkt, punkt 10 to jest myślenie krytyczne. Też wam to często, moi drodzy, przedstawiam od jakiegoś czasu już w filmach, żeby nauczyć się krytycznego myślenia, żeby po prostu nie łykać wszystkiego jak pelikan, czyli nauczyć się właśnie, jeśli ktoś przekazuje ci jakieś informacje, nawet ja jak ci przekazuję informacje, to patrzeć na to przez swój własny pryzmat, swojej własnej głowy, nauczyć się myśleć, analizować, czy to faktycznie jest prawda. Mnóstwo jest osób, na YouTubie każdy może nagrywać filmy. Są ludzie, którzy czasem takie pierdoły opowiadają, takie farmazony, a mają po 10, dziesiątki, setki tysięcy wyświetleń. Właśnie dlatego, bo większość społeczeństwa ma zerowe krytyczne myślenie. Ich w podstawówce nauczono rycia na pamięć tego, co nauczyciel mówi, tego, co w telewizji mówią, to jest święte i prawda, i to później jak na YouTubie zobaczą, to też łykają wszystko jak pelikan. Dlatego później powstają jakieś idee płaskiej ziemi, <laughs> jakieś inne tego typu po prostu, że Bill Gates nas zaszczepi szczepionkami i później maszty 5G będą tym sterować. No, ludzie wymyślili to i słuchajcie, ja bym o tym nie mówił i nie śmiał się z tego, jakby się nie okazało, że nagle 10, 5 czy 10% Facebooka później nie udostępnia takie informacje. I ja patrzę na to i się za głowę łapię. Jezus Maria, co wy macie ludzie w głowie? Jakie 5G maszty? Jakie w ogóle chipy? Co to w ogóle ma być, nie? <laughs> I tak jak mówię, trzeba się nauczyć po prostu, żeby samodzielnie weryfikować informacje, bo od jakości informacji, które masz w głowie, będzie zależeć jakość później twoich decyzji, a przez to jakość twojego życia. I tak się trzeba nauczyć. Więc tyle. Kolejnych 10 nawyków. Będziemy do tego tematu jeszcze wracać. Widzimy się w niedzielę na tych dwóch szkoleniach i o właśnie zaplanowaniu całego życia i później o marketingu internetowym o 10 i o 14. Mam nadzieję, że się zapisałeś. Oczywiście duża prośba, wbij łapę w górę pod tym filmem, bardzo to pomoże, żeby właśnie algorytmy YouTube'a wyświetlały większej ilości osób te filmy. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz kanału, rób to od razu. No i do zobaczenia w niedzielę. Trzymaj się, miej dzisiaj wspaniały dzień. Cześć!